20 października. Jakieś ostatnie widzę, tutaj są ruchy. Na pasiece tutaj akurat jest 10 rodzin. Z tego co widzę, to u mnie pszczoły są w różnej kondycji. Jedne w lepszym stanie, inne w gorszym, ale a nie ma co narzekać. Choć mam bardzo dużo informacji, bardzo dużo różnych dość nieciekawych historii dwóch moich znajomych pszczelarzy, którzy, o, pięknie pachnie jeszcze o tej porze od uli, którzy zajmują się pszczołami. Jeden typowo komercyjnie z tego żyje, drugi ma z tego większy udział, czyli jakiś taki zarobek dodatkowy. Opowiadali mi, że już na tą chwilę musieli połączyć po około 20-30 rodzin. No, z całości tam ze 150-160 rodzin, ponieważ rodziny wyglądają kiepsko. I według nich to jest po prostu wina warozy, która w tym roku podobno intensywnie, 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 intensywnie działa w rodzinach pszczelich i te pszczoły są po prostu osłabione. Osłabione są na tyle, że wymagają połączenia, bo no, żadne leczenie już im tutaj nie da szans na przetrwanie. A to, co jeszcze nie jest do końca łączone, jest intensywnie jeszcze leczone przez tych pszczelarzy i mają nadzieję, że na wiosnę tych rodzin będzie więcej. U mnie sytuacja jest dosyć, bym powiedział, średnia. Są rodziny lepsze, są rodziny gorsze, ale z tego co widzę, a już jakieś nieduże, bo nieduże, ale doświadczenie z pszczołami bez leczenia mam, więc mogę powiedzieć, że podejrzewam, że straty zimowe będą duże, duże w tym roku. I tutaj nie wiem, czy mogę zgonić to na warozę, wirusy, nosemę i tak dalej, bo No bo wiem, że pewne rzeczy ja sam zaniedbałem końcem sierpnia i całym wrześniem. Było to spowodowane innymi zajęciami pozapszczelarskimi i po prostu niedopilnowaniem pewnych spraw. Dlatego ja tutaj na wirusy, warozę i inne czynniki nie mam zamiaru zganiać. Też na tą chwilę musiałem połączyć około 10 młodych rodzin, bo według mnie by nie przetrwały zimy z powodu małej ilości pokarmu. Ja już tam nie mówię, że one by mogły być osłabione jakimiś wirusami, czy po prostu przez warozę, ale słabo wyglądały, więc je połączyłem. Słabo wyglądały pokarmowo, więc zostały połączone tak, aby mogły przetrwać. I to, co się słyszy od pszczelarzy, to już są bardzo duże upadki na niektórych pasiekach. Widać, że ta waroza naprawdę mogła w tym roku gdzieś tam poczynić spustoszenie. Ona pewnie jeszcze będzie czynić to spustoszenie do końca wiosny. Był ciepły rok, choć wrzesień był dość taki kapryśny. No i tak to wygląda. No, u mnie tutaj te rodziny, tu jest 10 rodzin, tutaj akurat na tym stanowisku wyglądają bardzo fajnie. Na stanowiskach leśnych wyglądają troszeczkę gorzej. Ale ja też jestem przyzwyczajony, że to o niczym nie świadczy. Dlatego ja patrzę całościowo na wszystkie swoje pszczoły, wszystkie pasieki. I tak jak mówiłem, obserwując to, co się działo w poprzednich sezonach, stwierdzam, że to może być jeden z takich sezonów u mnie, gdzie może dojść do drugiego takiego większego, wąskiego gardła, czyli śmiertelności rzędu 60-70% na wszystkich pasiekach i przeżywalności na poziomie 20-30%. Oczywiście ja tak tylko zakładam na tą chwilę, bo też nie wiem, jak to dalej będzie przebiegać, ale że jest to właśnie też taki sezon i taki czas tego cyklu, że to drugie tak zwane duże załamanie powinno też nastąpić, więc obstawiam, że to załamanie może wystąpić właśnie większe no, po tej zimowli.
I biorąc pod uwagę jeszcze to, co się słyszy teraz obecnie, co ja słyszę na przykład od swoich znajomych pszczelarzy komercyjnych, co się u nich dzieje na pasiekach przy leczeniu i biorąc to wszystko pod uwagę, więc jestem przygotowany na to, że ta przeżywalność może być słabsza w tym roku. W żaden sposób nie stanowi to dla mnie problemu, ponieważ ja jestem na to przygotowany i wiem, że coś takiego może mieć miejsce, bo zaczynając cały temat pszczół bez leczenia, zaczynając w taki sposób gospodarki, wiedziałem, że z doświadczenia innych pszczelarzy komercyjnych, zwłaszcza pszczelarzy komercyjnych bez leczenia, chodzi mi tu o Kirka Webstera, on to bardzo fajnie, fajnie opisuje i tłumaczenia jego artykułów są na stronie Wolnych Pszczół i tam sobie można całe te jego opisy tej gospodarki bez leczenia z jego doświadczeniami przeczytać i można to sobie później odnieść do swojej gospodarki. No i można się przygotować na to, co może się wydarzyć. Dlatego ja doskonale sobie zdaję z tego sprawę i no do zimy idzie mi po połączeniu tych wszystkich gdzieś tam rodzin, co mówiłem, około będzie 70 rodzin, może trochę mniej, może jeszcze coś zostanie połączone, zobaczę. Więc ja, biorąc pod uwagę to wszystko, cały ten sezon, stwierdzam, że takie 20 rodzin, które by mi przeżyły po tej zimie, po tym sezonie, będzie dla mnie zadowalające. Ja będę z tego zadowolony i liczę, że te 20 rodzin, które przeżyją, to będzie takie minimum rodzin, które u mnie przeżyją. A co będzie, to zobaczymy, bo często gęsto na jesieni wydaje nam się, że coś nie gra, coś mogłoby być lepiej, coś te rodziny nie funkcjonują jak trzeba, a na wiosnę okazuje się, że gdzieś to się jakoś wszystko wyklarowało, rozeszło. A przy pszczołach bez leczenia czasami to wygląda zupełnie inaczej i żadne symptomy, które teraz by wskazywały, że te rodziny nie przeżyją, później się nie potwierdzają i one sobie normalnie przeżywają. I oczywiście na odwrót też to działa w drugą stronę, że mamy rodziny piękne, wydaje nam się, że co to dla nich będzie ta zimowla. Zajmują dwa korpusy, mają pełno pokarmu, pełno pszczół, pszczoły wiszą na ramkach. Przychodzi czasami ciepły dzień w grudniu i patrzymy, a z tego ula pszczoły nie wylatują. Oho! I zapala się żaróweczka w głowie, że coś tam nie gra, zaglądamy do środka, no i nie ma pszczół. Czasami też tak bywa, więc Tu nie ma żadnych reguł. Jeżeli ja tam gdzieś czytam, czy słyszę, jak ktoś się tam wypowiada, że szacowanie ilości warozy to jest kluczowa sprawa w tego typu pszczelarstwie, no to dla mnie to jest śmieszne i nie ma żadnego znaczenia. No to tylko takie rzeczy piszą ludzie, którzy nigdy do czynienia nie mieli z pszczołami bez leczenia, nigdy do czynienia nie mieli z takimi pszczołami, które sobie radzą z warozą, które sobie radzą z innymi problemami i oni nie wiem, czy zakładają główny powód śmiertelności rodzin warozę i zakładają jeszcze coś takiego, że to szacowanie warozy w tej rodzinie i ewentualna jakaś interwencja im może, nie wiem, w jakiś sposób pomóc. Według mnie to tak nie działa i to już przynajmniej u mnie kilka sezonów też pokazuje to, że nie zawsze te ilości warozy są skorelowane ze śmiertelnością, bo często gęsto rodziny, które miały mało warozy, umierały, a rodziny, które miały więcej warozy, przeżywały. Więc nie jest to decydujący czynnik i dlatego w tego typu pszczelarstwie ciężko jest cokolwiek brać za regułę, więc ja nigdy nie zakładam pewnych rzeczy na 100%, więc mogę tylko podejrzewać, czy przypuszczać, że nie wiem, w 80 czy tam 70% coś może się sprawdzać lub nie sprawdzać. No i tak to wygląda na tą chwilę. Do zimy jest jeszcze troszeczkę czasu, jeszcze jest cały listopad. Jak będzie ciepły, to te pszczoły oczywiście będą latać, bo pszczoły nie mają wyjścia. Jak jest pogoda, jak jest temperatura, to one nie będą siedzieć w ulu, gdzieś tam jakieś loty oczyszczające będą robić, jeszcze się gdzieś pojawi pyłek, będą nosić, tak jak teraz tu widać, gdzieś tam jeszcze z tym pyłkiem sobie latają, gdzieś marcinki kwitną. Jeszcze jest dużo, dużo roślin, bo i popadało trochę we wrześniu, teraz jest słoneczko, ciepło, więc te roślinki sobie gdzieś tam jeszcze kwitną, więc jeszcze jakiś nektar, jakiś pyłek fajny. Więc jest jeszcze trochę czasu na takie poprzenoszenie pokarmu gdzieś tam w centrum gniazda i tak dalej. Tak jak mówiłem, ja zawaliłem końcówkę sierpnia i cały wrzesień, bo też nie przypilnowałem pewnych spraw, zasugerowałem się też jedną pasieką w lesie i stwierdziłem, że jeżeli jest tutaj tak, to gdzie indziej też będzie podobnie, a okazało się, że było całkiem inaczej. A to kolejna nauka i nauka taka jest właśnie najlepsza, bo no, na drugi raz już będziemy wiedzieli, że trzeba jednak pewnych spraw jeszcze lepiej przypilnować, jeszcze lepiej dopilnować, ale Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Każda jakaś nauka z pszczołami jest, jeżeli się tylko wyciągnie odpowiednie wnioski, jest przydatna. O, więc tak to wygląda. Może następny sezon będzie jeszcze lepszy od tego, bo ten nie, to jeżeli tak całościowo się na to popatrzy, to nie był zły sezon, przynajmniej dla mnie. Ja nie narzekam. Nie narzekam na sezony, nie narzekam na pogodę, bo nie ma co narzekać. Wiadomo, że nie każdy ma taką samą pogodę, takie same warunki, ale jeżeli już któryś sezon z rzędu narzekamy na coś, to już to nie ma sensu, bo pogoda i pożytki, bo na pogodę nie mamy wpływu, a pożytki sobie możemy po prostu albo poszerzać samemu, albo po prostu zmieniać lokalizację uli, lokalizację pasiek, jeżeli nam coś nie odpowiada, więc tu możemy jakoś zadziałać. A o, widać, że tam jakaś rabująca czy coś, ta pszczoła, była jakaś walka tam się potoczyła. A tutaj na tej pasiece mam też trochę starszych rodzin i tak jak mówiłem też wcześniej, widać, że w tym roku lepiej sobie radzą rodziny starsze niż młodsze utworzone po prostu w tym roku. Nie wiem, z czego to wynika, po prostu może taki sezon, może jakoś te geny inaczej się po prostu dobrały przy unasienianiu, nie wiem. Na razie tutaj na tej pasiece jest wszystko w porządku i chyba to jest taka jedna z lepszych moich pasiek w tym sezonie, jeżeli chodzi o taką ogólną zdrowotność, bo nawet tutaj jak jestem, to ja już wyczuwam ten zapach takiej zdrowej rodziny, bo to czuć, jak to się już parę razy takich rodzin otworzy i widać, że z nim jest wszystko ok. No czekamy, co będzie dalej. Czekają mnie jeszcze jakieś objazdy, ale to już później w listopadzie. Objazdy głównie w lesie, bo tam jest temat taki, że trzeba kratować dobrze te ule przed zwierzyną, przed myszami, przed innymi, bo lubią sobie wejść na zimę do rodzin i sobie tam po prostu zamieszkać. Przetrwać zimę w takich komfortowych warunkach z jedzonkiem i z ciepłem. Jeszcze zazwyczaj myszy, które się garną i to na górę, nad pszczoły, nad powałkę, bo tam jest ciepło, na dole jest jedzenie, a pszczołom to przeszkadza. Więc okratować ule trzeba będzie przed myszami i tak dalej.
Więc jest jeszcze troszeczkę takiej pracy głównie objazdowej, zobaczyć, jak to wygląda, pozabezpieczać, posprawdzać, czy daszki są dobrze pozakładane, czy gdzieś nie ma jakichś dużych dziur i tak dalej. I tyle. I w sumie trzeba czekać do wiosny. A w tym sezonie zamierzam całkowicie, całkowicie nie ingerować już w wiosenną przeżywalność, czyli nie będę nic ratował, nie będę nic wspomagał jakimiś plastrami dodatkowymi, bo mija się to z celem. Według mnie, z moich doświadczeń wynika, że te rodziny, które potrafią gospodarować pokarmem, później mają najmniej problemów w sezonie. Te rodziny, które potrafią ten pokarm ładnie składować sobie w centrum gniazda, nie rozwlekają go, mają ten zapas, nie czerwią nadaremnie, najmniej z nimi jest problemów w sezonie, są najzdrowsze i cały czas trzeba iść w tą stronę, bo innego sposobu nie ma. A utrzymywać sztucznie coś tylko po to, żeby później dzielić to i liczyć, że ten podział coś dobrego przyniesie, też według mnie nie ma sensu. A dzielić trzeba to, co jest wybitne u nas na pasiece i trzeba dawać szansę rodzinom słabym, które gdzieś tam widzimy, że w drugiej części sezonu ruszają. Mam tu na myśli czerwiec, początek lipca, ale rodziny, które cały sezon nam gdzieś tam wegetują i gdzieś one dopiero zaczynają się zbierać końcem lipca, początkiem sierpnia, nie ma sensu już chyba dalej utrzymywać. I ja takie rodziny w tym sezonie łączyłem, likwidowałem matkę, bo też doszłem do takiego wniosku, że miały cały sezon na to, mogły się odbić, mogły się odbudować, a sierpień to już jest czas, że ta rodzina musi się składać, a nie rozwijać, więc ja takie rodzinki już w tym roku likwidowałem, robiłem to świadomie i tak dalej będę też postępował, bo widzę, że to trzeba zrobić od razu, bo później jest więcej z nimi kłopotu i człowiek liczy jeszcze, że coś z nich może być, ale ogólnie nic z nich później nie wynika, więc trzeba to wszystko na bieżąco korygować. Co do pszczół bez leczenia, co do takiego pszczelarstwa, pomysłów jeszcze mam na to, jak to usprawnić, jak to jeszcze lepiej zrobić. Trochę mam, jest jeszcze kilka spraw, które można dopracować. No zobaczymy, jak kolejne sezony, czy mi na to pozwolą, jak ta przeżywalność będzie, czy będę miał odpowiednią ilość rodzin, bo i kilka projektów też by można było wdrożyć takich z ogólnym pożytkiem dla wszystkich. No zobaczymy. Na razie tyle.